Z tej strony Rexsik, jesteśmy znowu na Ruch Fidg. Zagramy sobie teraz sobie w ten tryb. Kto nie widział następnego odcinka, jak kupuję nową postać, to obejrzyjcie go. A macie, jak to wygląda. Szkoda, że nie można kupować jeszcze trybów. Ale myślałem, że sam tak walę na ów dobrze. O nie! O co z tym chodzi? Ale wiecie, to jest smutne? Że nie możemy wziąć ołówka. Czekajcie. Mamy prezent? Tylko coś zobaczyć. Ciekawe, czy bo coś dostajemy zawsze. <laughs> To musimy dostać. O, i dostaliśmy. Oczywiście, że dostaliśmy. Rexsik bez prezentu by nie przeżył, kurde. Mamy 202 hajsa na początku odcinka, to sobie zagramy w to. Bo, a nie, to było złe. O, o. Jak wam ta gra się podoba, to wiecie, jak się nazywa. Bo już wam mówię, jest... Pokazuję wam nazwę. Nie! Reklama jakaś. O nie, co to miało być? Ja już jestem w to dobry, <laughs> Ja już jestem w to dobry, dokokszony i nagle mnie zabija ktoś. Pobijemy się rękami. <laughs> Tak w skórę, a masz. O nie! Jakiś miecz mi daje szczęście. Ja zawsze ten miecz lubiałem. Tego miecza się nie dostaje na początek. Ja sobie go kupiłem za pieniądze na początek. Nie wiem, czemu mogłem kupić skina. Właściwie to broń też się przyda. A nie, to było złe. I co tam się wyświetliło? Ała. Ej, poczekamy teraz. Poczekajcie, teraz zginę. Filmik? Za co? Co to? Co? Co to jest? Co to ma być?
Co to jest? A chyba reklama za pieniądze. Ciekawe, ile dostaniemy. Może jeszcze przewinąć ten odcinek. Jak no 6, 5, 4, 3, 2, 1. No, robot, do widzenia. Trochę się dostało. To jeszcze raz. To jest jak już po nagrywaniu sobie trochę powłączam tych filmików. O nie. Co jest? Nie, nie chcę żadnej. Nie ma jak. Bim, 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 bim. Bang, bang, bang. Szakalaka, bum, bum. Z kolanka. Ej, z kolanka nawet wali, kurde, ale dokokszony. Myślałem, że zginąłem. To było tak na szybko. Ej, teraz robimy na serio szybko. O nie, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko, za szybko walimy, ała. Jeszcze zrobimy sobie dwie albo trzy rundki. Dobra, teraz jeszcze dwie. Jeszcze dwie. No ja byłem niedawno chory, to dlatego się nie... No nie, pojawił się odcinek. No nie, te rundy się nie liczyły, bo od razu mnie zabijali. Teraz jeszcze dwie na serę. I teraz jedna. Dobra. Dobra, to my już skończymy ten odcinek. No to cześć.